Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i teraz tak, tu muszę odebrać questa i teraz na Macho, kamyk, kamyk, kamyk tutaj. Nagram sobie chociaż wstęp do następnego odcinka, no chyba że nagle będę miał jakąś, jakiś przejaw, kurde, e, artystyczny i nagram całość, choć wątpię, co tam stoi. Klon i Herim, a tutaj leci Fern, dobra. Jeszcze wiem, że jest kod wykryty na Macho, bo Zazdebrasza tutaj latał. I w sumie co najważniejsze jest to, że będzie teraz level up. trzysta sześćdziesiąty siódmy. E, do końca roku zostało tam niewiele, bo no szesnaście dni powiedzmy. E, więc to nie jest tak dużo. Choć w sumie łącznie z tym dniem to siedemnaście, dzien-, e, siedemnaście dni robienia dziennych. Em, ale no chodzi o sam fakt, nie? E, więc dobra, byłoś dalej level up, dobra, trzysta sześćdziesiąty siódmy. Do końca roku planuję trzysta sześćdziesiąty dziewiąty około, czyli dwa levele, jest to dużo. E, cel tak naprawdę nierealny, tym bardziej, że jeden level wbijam dwa tygodnie. A teraz, no jak widzicie, no jest troszeczkę ponad dwa tygodnie, czyli no powinien wbić tylko jeden level, ale liczę, że z błogiem sto dziesięć procent plus questami eventowymi, e, uda mi się sprostać moim, mm, oczekiwaniom, mojemu celu, czyli że uda mi się wbić chociaż prawie trzysta sześćdziesiąty dziewiąty. E, dobra, zręczność. I lecimy tutaj na dół zobaczyć jeszcze na dole kota. Albo ewentualnie chociaż zadać tego brasza, ile tam będzie, bo on czasami loga. Widziałem go dwa razy, jak leciałem na, do Huntley. Ale że walnął moba, to stwierdziłem, że on tym magiem może przedłużać i przedłużać, a wtedy miałem jeszcze do skończenia questa. No ale teraz mam dwanaście minut błoga, więc tam luźno. I tak to mi się już nie przyda. Dzienne mam zrobione już dzisiaj, więc trzeba tutaj zobaczyć kota i może przy okazji uda się zadać pajaca. Generalnie to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Em, poprzedniego odcinka wątpię, że przebiję pod, pod względem powiedzmy fajnej tematyki, <laughs> fajnego filmu, bo jednak no tam ta legenda fajnie tam siadła. No ale no, mm, wszystko zależy od szczęścia tak naprawdę. Em, jeszcze tutaj jeden resp kota.
I będę chyba próbował wejść na P dziewięć, dobra. Bo tam stoi Red Devil, no to chociaż spróbuję go zdedać, nie? Um, tego brasza to się tam później najwyżej, jeżeli nie uda się wejść. Um, ale i tak raczej będzie wracał jak bumerang. O kurde, ja to w ogóle mam wykrywacze. Najlepsze jest to, że tutaj... A, to co chciałem powiedzieć. Administracja pomyślała i w końcu zrobiła maksimum, maksimum sto sztuk razem. No to jest coś pięknego, no zawsze było stakowanie do, nie wiem, sześciu, że po prostu złączyłeś trzy postacie, to znaczy przedmioty z trzech postaci i z kolejnych trzech i no dwa miejsca zajmowało w depo, nie? Teraz no w końcu pomyśleli, szacun, ale no nie można i tak wychwalać, bo się rozleniwią i znowu będzie lipa. Więc nie bierzcie tego do siebie, jeżeli ktoś to z administracji widział. Mam nadzieję, że mój ulubieniec Clarion dalej mnie ogląda, bo jednak Clarion to jest gość. Yy, ale nie o tym. I generalnie no tutaj kalendarz mam cały odebrany, nie? A na innych postaciach yy, było coś takiego, że zamuliłem i... No i po prostu nie odebrałem z dziewiątego dnia, czy nie mam w ogóle wykrywaczy. A szkoda. Bo jednak na tym osiemdziesiątym piątym szukam sobie herosków. No i... No, takie wykrywacze spoko sprawa, ale w Rewo ludzie robią coś takiego, że nie wiem, wykryją heroska, wrzucą na klan, mają wyrąbane często, nie? Więc to jest akurat git opcja dla mnie. Bo już kilka razy tak herosa znalazłem. Teraz w sumie e, kostek ma respa w labiryncie. A no i w sumie też łatwo obczaić, czy heros ma gdzieś respa, jak nob jakiś obstawia, nie? No to dzisiaj tak obczaiłem więzienie, ta? Ja pierdzielę. Dobra, lognę na osiem pięć i zobaczymy, czy tam jest kostek może. Dobra, jestem już tutaj, tu pusto. Teraz tutaj też pusto. Trzy respy, dwa. Raczej go być nie było, bo wiem, że oni się tam bili. Ten nobski klan, o właśnie, dyskoteka, właśnie ten. Kurde, no i mi zwiewa. No i tepnął. Nie wiem, ale ten dyskoteka to jakieś noby konkretne. Zaraz wam opowiem o sytuacji z Amuno, tylko lognę. Mm, dobra, lognąłem na sto czterdziestego pierwszego pala, zobaczymy, czy Zagaj stoi. Jeżeli tak, to zbiję, no i tepnę zobaczyć obła na dwóch pierwszych mapach, czyli kwiaty i złudny. Bo przeważnie tylko tak go szukam, nie chce mi się nigdy latać w całości. E, a co do tych nobów z dyskoteki, to przychodzi do mnie ten śrubokręt płaski na Amuno, nie?
No ja typa bi-, ten gonię, złapałem go. Chłop tam w ogóle dostał muta, bo <laughs> się zdenerwował, że go złapałem ładnie na nowym interfejsie. Mm, bo na nowym interfejsie jak masz, e, kto tu jest, jak klikniesz ataku i do niego podbiegniesz na dobrą tą odległość, no to go walnie, nie? No i to akurat działa zarąbiście na schodach, bo przeważnie na schodach nie masz szans uciec, y, na tym atakowaniu na nowym interfejsie. No bo to jest po prostu nierealne, no po prostu chłopa łapie. E, więc no akurat opcja atakuj na nowym interfejsie działa zarąbiście, tylko czasami też się buguje, jak jesteś blisko i czasami po prostu nie zaatakuje, nie? No ale to jest tak jak z X-em, ale i tak no, działa lepiej niż na, now-, na starym interfejsie, bo na starym interfejsie nie ma takiej opcji wbudowanej, tylko jakieś tam auto do B R i tak dalej, nie? E, dobra, jeszcze luknę lichwę na P cztery. E, a to do tego noba, no to złapałem chłopa, tam chłop dostał muta, nie? I pisze do mnie, że on chciał ze mną ubić tylko E dwa do questa. Ja do niego, że chłopie, to jesteś jakiś głupi, nie? Gonił mnie tym sto czterdziestym na kopa-, na ten, na Margori, jak sobie kostka szukałem. Musiał dostać wpierdol, żeby się odwalić, żeby pokazać mu, gdzie jest jego miejsce, czyli no jest gównem, czyli ma spierdalać. No a chłop do mnie, że on chciał ze mną ubić E dwa do questa, nie? Ja mu piszę, no że chyba cię pogrzało. No i chłopie tam zaczął wyzywać. No ameba jakaś po prostu. Jak cały ich klan. Nie wiem, ten klan wygląda po prostu jak takie boty. No ale szkoda strzępić ryja i tak random randomem będzie na zawsze i chuja zrobi. Mm, dobra, tutaj trzeba przejść tego, ko-, tego obła. Um, zaraz spróbuję znowu lognąć na tego kostka luknąć i może uda się złapać tego noba. E, dobra, teraz tu zostały jeszcze dwa respy. Tych herosów w sumie nie wiem, raczej chyba Wej bije. Choć przeważnie jak się przeleci wszystkie respy, to bardzo często da się go znaleźć, nie? Nie wiem, lecieć wszystkie respy czy nie? Przeważnie lecę tylko te dwa, bo no... Zobaczcie, że ja się sprawdzę bardzo szybko, a jednak no tych respów trochę tutaj jest. No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na tej mapie minimapa pokazuje, że jest osiem respów, u góry zgaduje, że jest pięć. No to to już jest trzynaście, nie? osiem plus pięć. Więc generalnie no trzynaście respów dużo, tylko że nie wiem, czy minimapa <laughs> nie kłamie. Em, no ale powiedzmy, że na pewno jest z okolicy dziesięciu respów, więc no to jest sporo. Ale no na kazamatach też ma dużo tego. Nie wiem, niby można luknąć. Tylko żebym poleciał wtedy z teleportami, o ile tu mam. Tu jest na przełęcz. Tu mam kulkę na orczą.
I teraz tak, jeszcze mam teleporcik, czy nie mam? Teleporcik na siedzibę. Nie, to jest Caneum. Tam jest na Kazamata, ale to dalsza, ja tam nie chcę zaczynać od końca. Um, no nie mam przy sobie teleportów chyba na siedzibę Rady Orków. Regla, Tana. Um, to jest Iglaste. To była przełęcz, to jest na lichwę przywo. No nie, nie ma. Dobra. Taki będę musiał lecieć z buta, choć w sumie i tak muszę siedzibę ten sprawdzić mm, tych osadę. Dobra, taki dam radę. Yy. A tutaj na przykład jest to, co mówiłem, nie? Z Gwiazdka dwa tysiące dziewiętnaście. No i teraz dali dwa użycia. Wtedy były trzy użycia. No i wtedy stakowało do dziewięciu, czyli no z trzech postaci, a teraz są po dwie sztuki i maksimum sto. Czyli no mimo wszystko tracimy sześć orzeźwiałek, bo z każdej postaci po jednym, ale no chociaż jest to stakowanie zwiększone. Jak dla mnie akurat git, bo i tak mam tego dużo w depo. Tutaj nawet mam, no właśnie, raz, dwa, więcej chyba na tej postaci nie ma. Mm. A, no i właśnie, nie, to jest ten teleport do Tuzmer. No i z teleportami też fajne, bo maksimum sześćdziesiąt sztuk, gdzie przeważnie no było trzydzieści. To nawet mogę pokazać, bo w depo mam tego dużo. I to akurat zajmowało... O, tutaj jest też z dwa tysiące siedemnastego. No i właśnie, że maksimum trzydzieści. Było to mega uciążliwe, ale w końcu poprawili swoje błędy. Um, szesnaście dni, osiemdziesiąt trzy teleporty do kryształowej. I wszystko praktycznie zdobyte pierwszego dnia, nie? Pierwszy dzień grzybobrania był kozacki. Tutaj jeszcze odbiorę ten kalendarz. piętnasty dzień. Ech, no i tutaj jest właśnie to, o czym mówiłem. No. Dziewiąty dzień pusty. Najgorsze jest to, że kurde, każdy inny dzień mam odebrany. Na tancu osiem pięć mam tylko dwa nieodebrane. Na reszcie mam tylko po jednym. No i właśnie ten dziewiąty dzień, nie? A to był najlepszy, kurde, dzień w sumie, można tak powiedzieć, z tych wszystkich kalendarzy. U, to się w ogóle z tym e, stakuje. Mm, a skąd? A, tu w ogóle mam jeszcze pięć takich, wow. Ale skąd to było, to nie pamiętam. Napój orzeźwienia. Hmm. Może też z jakiegoś kalendarza. I daty nie ma. Ale no. <laughs> Skądś jest. E, skądś jest. E, dobra, tutaj jeszcze luknąć. Nie ma. I lecimy dalej. Ech, ale... Hmm.
Tak patrzę. Myślałem, że mam tutaj dużo teleportów na siedziby. A wyszło to do czego? Przyszło to do czego i nie mam w ogóle. Ech. Tutaj mam jeszcze... A nie, tylko tutaj mam cztery. Ale ogólnie no... Tych błog na lot z tego grzybobrania też było tyle, że ja pitole. Ja cały czas teraz stoję na błogu na lot, nie? Na każdej postaci, na której stoję na dwa, więc... Masakra. Mam jeszcze szesnaście dni, żeby to zużyć. Farmić katów mi się nie chce, ale tam nie wiem, stanąć sobie na secie z błogiem albo coś, no to jeszcze git, nie? Albo na Sybilli, tylko że tam teraz ten kwadrat stoi Łukaszem, a najgorsze jest to, że ja tym moim trzysta czwartym levelem padam, to znaczy no mam mega ciężko, a tym trzysta sześćdziesiątym to on jest zbity jak... no mocno. Dobra, tutaj najgorsze też jest to, że mnie te moby biją, będę musiał cofać level. A jeszcze nie spłaciłem do końca klanu, bo mam uzbierane z dwieście, a jeszcze nie wpłaciłem tego. Uzbieram jeszcze te sto i wtedy wpłacę. A że teraz mi się w ogóle w Margo nie chce grać. Jeszcze chyba zacznę w końcu się <laughs> uczyć na tych studiach. Um, no to kurde. W końcu zacznę coś robić. Ale no, nie ukrywam. Mega ten. E, wygodnie jest na studiach online. W sumie szkoła online raczej też jest S i wygodna. Łatwo oceny mieć, no dużo lepsze niż powiedzmy stacjonarnie, nie? Ja to w sumie mnie nauczanie stacjonarne złapało, jak byłem w trzeciej liceum, czyli przed maturą, to w sumie tak do matury sam wszystko robiłem. Na angielski w sumie no w szkole była lipa, więc na rozszerzenie sam się nauczyłem, gdzie nie potrafiłem w ogóle pisać eseju, czy tam rozprawki po angielsku i tak dalej. E, czasów nie uczyłem się, ani nie przypominałem sobie, w tej, no tak powiedzmy poważniej od e, gimnazjum. <laughs> No i w sumie no liceum to było tylko, że uczyłem się słówek, nie? E, więc no dużo to nie dawało, choć powiedzmy, że słówka są przydatne, ale no... No brakowało całej, całej reszty, nie? Ale no... Miałem chyba pięćdziesiąt coś procent z rozszerzenia i do tego się uczyłem sam w trzy dni, więc <laughs> ja tam jestem zadowolony, nie? Um, ale no te wyniki z matury to i tak w sumie no <laughs> były przydatne do dostania się na studia, teraz no... O, matura była kiedyś. E, tutaj widzę pompka unikatowa, ale sporo mi tych zwyklaków tu poszło. Mm, dobra. Trochę respów zostało. Tu się uleczę. E, a, no i wracając do tego zdalnego nauczania, no to e, zdalne nauczanie tam było jakoś od kwietnia. Mm, Nie pamiętam w sumie dokładnie. Marzec, kwiecień jakoś się tam zaczynało, nie? No i w sumie co, no mega wygodne było to, że e, nauczanie zdalne było podczas eventu wielkanocnego. No to miałem wiele razy coś takiego, że nie wiem, tam e, zarwałem sobie nockę na evencie z klanowiczami i potem jak, nie wiem, dziewiąta rano powinienem zaczynać zaję- tę lekcję, a ja takie, dobra, trzeba iść spać. <laughs> No ale no, powiedzmy, że mogłem sobie na to pozwolić, skoro sam się, miałem taką samą dyscyplinę, że sam się uczyłem do matury, a lekcje no tak naprawdę na polskim tam jeszcze w miarę było coś tam do roboty i tak dalej, na angielskim no się nudziłem, dostawałem jakieś zadania z, nie wiem, e, jak to było, historia i społeczeństwo, czyli H I S. E, no to na tym w sumie no też zadania do zrobienia, no ale generalnie no nic takiego ciekawego tam nie było, nie? Że no po prostu pod koniec jeszcze przed maturą, po wystawieniu ocen, no to, no w sumie event był już wtedy, jak było to wystawienie ocen, nie? No to było S. Połowa eventów w sumie, bo przez pierwszą połowę eventu wstawałem rano i wchodziłem na zajęcia tam do Teamsy, a później to po prostu mi się nie chciało. No ale no nie mam co narzekać. <laughs> Ja tam nie żałuję, było fajnie. A liceum i tak mam skończone, matura zaliczona. E, dobra, tutaj jeszcze luknę. Pusto. Ech, i cofanie levela niedługo. O, tu T W K stoi. E, dobra, zostały mi trzy respy. Ile levela do wbicia, kurde, mole. E, dobra, tu się uleczyć, tu nie ma. E, w ogóle wykrywacz Herosu powinienem zainstalować. <laughs> Ale no na minimapie widzę, jak jest Heros czy nie ma, nie? Więc duży plusik. No a tutaj wpadnie mi jeszcze więcej expa. E, ale kasy no też. Myślę, że tam z pół M wpadło, nie? Nawet. No dobra, się uleczyć. Ale z heroików z Zagaja się zwróci, kurde. I się cofnie level. Tylko muszę je zacząć wystawiać na aukcję. Bo często jak wystawię hera na aukcję, wrócą mi na pocztę, to mi się ich nie chce wystawiać. A z tego, no tak, można zrobić fajny hajs z takich itemów z poczty, nie? Wiem, bo ostatnio wystawiłem kilka, no w sumie z wszystkich postaci chyba heroiki. No to wpadło mi kilkadziesiąt, albo kil-, no prawie ponad sto M. Więc no, w sumie głównie z heroików takich ten spłaciłem dług w klanie prawie, nie? Plus tam jeszcze latałem na tych katach, ale nie aż tak wiele. Mm, dobra. Mm, muszę wrócić na Zaga. Dwójki wtedy były wybite i mam gdzieś jakieś trzy teleporty, tu jest sześć, dobra.
A tu mam jakiś przywo w ogóle. <laughs> Przywołanie na, Heros Pers na Herosa Perskich Książę. To nieźle. Kij, że nie mam levela na Persa, ale mam przywo. Dobra, tu E dwa stoi. Jeszcze ostatnie bitki E dwa i można zakończyć odcinek, bo i tak się w sumie no rozgadałem. Mniej niż na ostatnich odcinkach, bo tam były po trzydzieści minut. Ale no trochę się rozgadałem, no i w sumie o bardziej takich życiowych sprawach. Jeszcze związanymi z Margo. Ale no Margo też było trochę powiedziane. E, dobra, czy Hydra będzie stała? To jest dobre pytanie. Hydra stoi, dobra. Jeszcze Manticore luknę. O, nawet runka spadła. Mm, ale runek mam sporo. Bo mam ich trzy tysiące dziewięćdziesiąt pięć plus dwie legendarne. Tutaj jeszcze na tancu osiem pięć. No więc trochę ich jest. Ile to dodaje? No, łącznie cztery tysiące pięćset. siedem tysięcy sześćset około. Czyli no, dużo. Przyda się, jak będę przenosił dwieście dziesiąty level z Majuny. Ale no to plany na daleką przyszłość. Na razie muszę skończyć składać kompa i dozbierać resztę kasy na części. Bo jak na razie nie mam całości jeszcze. I tak z tym komputerem jaja wyszło, bo na początku miałem zamówić sobie kompa na początku studiów. Znaczy w sumie nie aż tak na początku, ale chwilę po e, rozpoczęciu studiów. Miałem sobie zamówić kompa za trzy koła. Ostatecznie gadałem z moim zastem, czyli z Sinedem. E, wtedy on mi tam mówił, że wychodzi ta karta graficzna trzy tysiące sześćdziesiąt Ti. Mówi, że warto poczekać i tak dalej, nie? No i tak myślę, no dobra, poczekam, nie? Złożę wtedy lepszego kompa. Tak do czterech tysięcy. No i tak w sumie jak podnieśli cenę karty, bo ona na początku chyba miała być około tysiąc osiemset, ostatecznie jest dwa tysiące trzysta. No i ostatecznie tak myślę, no zamknę się w pięć tysięcy pięćset. <laughs> No i w sumie no zamknę się w tym, e, w tym progu. Odcinek kończę nagrywać. Dobra, to jeszcze mnie walnął pet Dezu. Wtedy w ogóle <laughs> zapomniałem zastopować nagrywanie. Em, dobra, padnę. On ma gierkę, ja mam trutę. No i ma tam dziewięć leveli przewagi. E, dobra, cyk. E, jednak do ugrania jest. Klątewka. On jest po ostatnim, jestem przed, on dał bandażyk, ja zaraz dam. E, dobra, już muszę dać. Um, Z gierką ma o tyle lepiej, że... Nie no, w sumie gierka na mnie nie siedzi, to never mind. Ale z gierką, no lepiej walczyć z gierką na łowców, bo patrzcie na to, że jak ja go biję od truty, to ma pięćdziesiąt dziewięć odporności, ja mam sześćdziesiąt osiem, czyli no truta jest no useless na drugiego łowcę. A jeżeli walczysz z gierką, to masz coś takiego, że masz wy-, wyniszczające rany, plus masz gierkę, która tam wchodzi do sześciu ka nawet, nie? A no i zabrał mi cztery procent, elo, nara. E, dobra, tu mam jeszcze błogo dziewięć minut, ale mam tyle, taki syf w tym, e, w torbie. Dobra, tego zwyklaka wezmę i co mogę zniszczyć? To jest osiemdziesiątka, to mogę zniszczyć. A to mi się... A, bo na telefonie próbowałem połączyć te mikstury i nie w-, ten, bo był jakiś błąd, że move item error. E, dobra, jeszcze Amuno został do zbicia. No i Amuno stoi. Tutaj bijemy. Cyk, leguwa. Nie no, ta dwójka mnie nienawidzi, to so much. Tutaj mam jeszcze trzydzieści pięć <laughs> blok, czterdzieści procent na lot. No i stoję tak sobie, nie? Będę musiał przełożyć je jeszcze na łowcę trzysta sześćdziesiątego, bo tam stoję przeważnie na błogu na Zorinie. E, dobra, tu odbiorę to na rzeźbienia i teraz na łowcę wrócę. Bo jeszcze zanim na łowcę lognę, to jeszcze lognę jego kostka, wtedy lognę na trzysetnego. Tego, o, chodź tu, chodź tu. Dobra, udało się. Cel, który postawiłem sobie jeszcze przed chwilą, że złapię tego pajaca z dyskoteki. E, no to się udało, spełniłem. Teraz tylko go zdedać. Oku ma chujowe. Zestaw mam zły, ale i tak dostanie w łeb. E, no, no a oprócz tego to lognę na tego trzysta sześćdziesiątego, poczekam te pięć minut. Wtedy spróbuję wejść na P dziewięć. Wejście na P dziewięć spróbuję nagrać. Jeżeli się nie uda, no to na tym zakończę odcinek, nie? A jeżeli się uda, to jeszcze Red Debila z-, e, trzepnę na koniec, nie? Mm, dobra. Dobra. O, jeszcze nie. E, jeszcze nie. Dobra, teraz będzie Naura. E, tu kościeja nie ma. Tu kościeja nie ma. O, to są też te runki, o których mówiłem, a tutaj też mam. One chyba były z jakiegoś questa, tak mi się wydaje. No a tutaj, no tak jak mówiłem, na tancu mam właśnie dwa. Jedno tutaj maskotka i właśnie te, te mm, wykrywacze. No akurat no, boli dupka, bo wykrywaczy nie ma. No ale no, trzeba się pogodzić. Jak czterysta pięćdziesiąt S R kosztuje odblokowanie okienka, to nie, nie. Dobra, już jestem.
Ech, no trochę dłużej byłem w tym więzieniu, bo jeszcze gadałem z młodym. I miałem takiego mindfucka, to znaczy no chciałem, żeby mnie obudził dzisiaj o dziesiątej rano, <laughs> bo pewnie pójdę spać około czwartej, piątej, bo jest druga dwadzieścia siedem, dzienne mam zrobione. E, to teraz po prostu e, ogarnę ten filmik, wrzucę go na YouTube'a. No i wtedy położę się i będę oglądał pewnie jakiś film. E, no i wtedy miałem takiego mindfucka, że kurwa, przecież ja mam pierwsze zadanie domowe z matematyki na studiach. I takie, o, trzeba zrobić. Mm. Kurde. To dzisiaj w dzień czeka mnie pracowity dziełonek. No i kurwa, w łeb dostałem. Ach. Dobra. Ostatnie sprawdzenie kościeja na tym filmie. No i kończymy filmik. Ech. Mm. Pusto. O. Chodź tu. Dobra, mam jakiegoś bomba. Myślałem, że ma jakieś lepsze E Q. A mimo wszystko to nie widać, że miał jakiś E Q, chyba że nie, K O. No dobra. Poddał walkę, więc generalnie no ubity. Tutaj jeszcze luknąć. I będzie czy nie będzie. Teraz tak sobie pomyślałem, że jeszcze o innej ten rzeczy chciałem wspomnieć. Ale to już rozmowa, to znaczy temat na dłuższy mom-, na dłuższy okres czasu, tam powiedzmy, <laughs> nie wiem, pięć minut, e, dziesięć nawet. Mm, więc generalnie to sobie zostawię na następny odcinek, e, żeby wiecie, mieć jakiś content, nie? E, więc co? No, z tego odcinka to byłoby na tyle, kościeja nie ma. E, smutna mina, sad meme, sad, e, pe, e, Pepe. No i tyle, no. Smutna rzecz. No nic, kończymy. Jeszcze tutaj dla pewności. No nie ma, nie ma. Dobra, kończymy. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za łapkę w górę. Nie bądź żyła, zostaw suba. No, a ja się żegnam. Elo, do widzenia, dobranoc, druga trzydzieści. Powinienem spać, a nagrywam filmik. Tak o.